Ozone Rusty, czyli motocyklowe dżinsy wzmacniane kevlarem z protektorami kolan wyciąganymi od zewnątrz. Ukazują się w dwóch wersjach, klasyczny jeans oraz woskowana wersja, ta, która mam tutaj na manekinie. Ja jestem Marika, Wy oglądacie R R Moto, zaczynamy! Ozone Rusty zostały uszyte przy pomocy bawełny oraz elastanu, a warstwą wzmacniającą w przypadku tych spodni będzie materiał odporny na tarcie, czyli kevlar. Znajdziemy go w okolicach pośladków, bioder oraz ciągnie się w okolicy kolan. Spodnie zostały zaopatrzone w protektory kolan. W tym przypadku mamy firmę Armanox z poziomu drugiego. Możemy je regulować od zewnątrz. Pod elastycznymi wstawkami mamy rzep, który możemy otworzyć i dostajemy się w tym przypadku do kolana. Możemy je wyregulować albo wyciągnąć w razie potrzeby. Spodnie są także przystosowane pod montaż protektorów na biodra oraz na kość ogonową i całość zyskała certyfikat pojedynczego A. Dla poprawienia komfortu użytkowania tego modelu producent zastosował elastyczne wstawki i znajdziemy je właśnie nad kolanami oraz nad pośladkami, czyli tam, gdzie spodnie najbardziej pracują podczas siedzenia na motocyklu, aby były bardziej komfortowe. A do przewożenia najważniejszych rzeczy posłużą Wam kieszenie i mamy tutaj klasycznie trzy kieszenie z przodu, czyli dwie duże, jedna mniejsza na drobniejsze rzeczy oraz dwie klasyczne kieszenie na pośladkach. Ozone Rusty pojawiają się w dwóch wersjach, w formie klasycznych jeansów oraz tych woskowanych. Te woskowane z pewnością przypadną do gustu motocyklistom jeżdżących na klasycznych motocyklach, ponieważ wyglądem przypominają skórę, ale są bardziej elastyczne, miękkie, bardziej komfortowe niż klasyczna skóra na motocykl. Ozone Rusty dostępny na r r moto kropka p l. Link do tego produktu zostawiłam Wam w opisie. A jeżeli chcecie sami przymierzyć te spodnie i zobaczyć, jaki rozmiar Wam pasuje, to wpadajcie do nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.